Cześć! Dosłownie wczoraj, czyli 21 stycznia 2016 roku, Samsung w Warszawie zorganizował polską premierę dwóch swoich najnowszych smartfonów. Mowa oczywiście o Samsungu Galaxy A5 2016 i Galaxy A3 2016. Zastanawiacie się, co robią u mnie te dwa telefony? No jak to co? Będziemy testować! Oba urządzenia otrzymałam do testów dzięki uprzejmości kieleckiego Brandstore'u. Otworzył się tam całkiem niedawno, bo kilka tygodni temu. No a tymczasem zapraszam Was na odpakowanie i no, taki unboxing typowy, bo wiem, że lubicie coś takiego oglądać. Gdzieś tam w tle będziecie słyszeć mojego sąsiada, który standardowo musi mi przeszkadzać w pracy. Zacznijmy od tego, że na jednym z boków mamy informację o tym, że Samsung zaleca korzystanie z dedykowanych taryf lub pakietów danych, które umożliwiają korzystanie z transmisji danych i pozwolą uniknąć dodatkowych kosztów z tym związanych. Włączony telefon może być na stałe podłączony do internetu i automatycznie synchronizować się z usługami opartymi na transmisji danych. No to tyle, jeśli chodzi o informacje o telefonie komórkowym. Oprócz tego mamy wersję oczywiście europejską, która działa tylko i wyłącznie z europejskimi kartami SIM. Mamy jakieś kody, których Wam nie będę pokazywać, bo nie ma sensu. No i podstawowe informacje na temat parametrów technicznych tego produktu. Zacznijmy od tego, że urządzenie kosztuje w tym momencie 1649 zł i mam wielką nadzieję, że stanieje dość szybko. Zwłaszcza że S6, czyli telefon wydawać by się mogło dużo lepszy, można nabyć za około 2100 zł. Różnica w cenie wcale nie jest jakaś strasznie kolosalna, bo to jest około 450 zł. No to jest 25% różnicy w cenie. To i dużo, i mało, ale w osobnym wideo powiem Wam, jakie są różnice pomiędzy tymi dwoma modelami. Natomiast w tym momencie skupmy się na Galaxy A5 2016, który wyposażony jest przede wszystkim w 16 GB pamięci wewnętrznej, aparat 13 megapikseli, kamerkę z przodu 5 megapikseli, czytnik linii papilarnych, ładowanie szybkie, natomiast nie ma indukcyjnego, o co się wielokrotnie pytaliście. Mamy 4G, mamy ośmiordzeniowy procesor Exynos 7580 z Mali T720 MP2. Mamy ekran Super AMOLED, to jest dość istotne, o przekątnej 5,2 cala. Jego rozdzielczość to 1920 na 1080 pikseli. No i tyle rzeczy mamy na pudełku napisanych na temat parametrów technicznych. Oczywiście wszystko będzie się znajdowało na tabletowo we wpisie, wszelkie parametry. Ja Wam jeszcze tutaj mogę dopowiedzieć, że telefon ma przede wszystkim 2 GB pamięci RAM, w przeciwieństwie do S6, który ma 3 GB.
Tak jak powiedziałam, nie wspiera indukcyjnego ładowania, trochę szkoda. Oprócz tego waży 155 gramów i ma baterię 2900 mAh, co jest dość istotne. W pudełku mamy oczywiście Galaxy A5 2016. Ja do testów otrzymałam wersję białą, natomiast A3, z tego co wiem, otrzymałam w wersji czarnej, ale to zobaczycie na osobnym wideo. Pod tacką mamy standardową zawartość pudełka, czyli mamy instrukcję obsługi, wszelkiego rodzaju papierki w języku polskim i nie tylko. No i w pudełku widzimy już przede wszystkim tak, igiełkę, która nam posłuży do otwierania slotu na karty zapewne nano SIM, ale to się przekonamy za chwilę. Mamy też kabelek USB służący do podłączenia telefonu do ładowarki, jak również do transmisji danych pomiędzy tabletem, między telefonem a komputerem. Mamy adapter sieciowy służący do ładowania oczywiście. No i mamy też słuchawki dokanałowe, jest to zestaw słuchawkowy, ma oczywiście tutaj pilocik, więc za jego pomocą możemy bez żadnych problemów sobie rozmawiać przez telefon. Skupmy się zatem teraz na samym telefonie. Jeśli chodzi o jego design, bardzo przypomina Galaxy S6. I to jest chyba jego największa zaleta w tym momencie, przynajmniej na samym początku, bo otrzymujemy średniaka, bo to jest urządzenie jakby nie było ze średniej półki, wyglądającego no jak flagowiec, nie oszukujmy się. Zdejmujemy wszelkie folie z przodu i z tyłu i teraz dopiero tak naprawdę zobaczymy, że to urządzenie naprawdę może się podobać. Wersja biała, powiem Wam, że na mnie robi, jak zawsze zresztą białe urządzenia, bardzo dobre pierwsze wrażenie. Przejdźmy do przeglądu portów i złączy. Na prawej krawędzi mamy od góry włącznik i tackę. Jak widzicie, jest ona podwójna, więc żeby włożyć lub wyjąć kartę microSD, trzeba będzie wyjąć od razu też nano SIM. Po lewej stronie mamy tackę nano SIM, po prawej microSD. Na dolnej krawędzi mikrofon, głośnik mono, port microUSB i 3,5 mm jack audio. Natomiast lewa krawędź skrywa w sobie przyciski do regulacji głośności. U góry mamy drugi mikrofon. Z tyłu obiektyw aparatu, jak widać wystający z obudowy, 13 megapikseli, dioda doświetlająca i tyle, jeśli chodzi o tył. Z przodu natomiast mamy przycisk na dole Home, standardowy dla Samsunga. Przyciski po bokach oczywiście. U góry mamy obiektyw kamerki przedniej 5 megapikseli, głośnik, I czujnik światła. Z tego co wiem, to zaraz sprawdzimy oczywiście w testach, zabrakło tutaj diody powiadomień. A szkoda, bo nie ukrywam, że z diody powiadomień często korzystam i jest to dość dla mnie ważna funkcja w telefonie. Sam telefon wygląda świetnie i co do tego nie mam żadnych wątpliwości. I zdecydowanie nie wygląda jak na smartfon ze średniej półki, no bo nie ukrywajmy, właśnie z takiej pochodzi. Jakość wykonania, jakość spasowania wszystkich elementów jest po prostu cudowna i do niczego tutaj, przynajmniej w tym momencie, przy pierwszym kontakcie nie mogę się przyczepić. Naprawdę wygląda świetnie. Konfigurujemy sobie urządzenie. Muszę wpisać moje cudowne, długie hasło. Po wpisaniu hasła połączyłam się z moją siecią. Konfigurujemy urządzenie standardowo. Tutaj nie ma się raczej czemu przyglądać i przy czym dłużej zatrzymywać. Jeśli chodzi o sam telefon, on powinien działać bardzo dobrze i płynnie. Natomiast czy tak faktycznie będzie, przekonamy się podczas standardowych testów. Urządzenie sobie skonfiguruję trochę później, bo też nie widzę sensu robić tego na wideo. Możemy wykorzystać przycisk Home jako skaner linii papilarnych i to też jest bardzo fajne, że mamy coś takiego w telefonie za 1600 zł. Aczkolwiek, tak jak wiecie na pewno, w telefonach już nawet tańszych standardem staje się czytnik linii papilarnych. No i mamy na start, otrzymujemy 100 GB pamięci w usłudze OneDrive. Możemy sobie to wykorzystać, zwłaszcza że ta pamięć nam się przyda, bo pamięci wewnętrznej mamy 16 GB, ale tak naprawdę do wykorzystania przez użytkownika jest 11 GB. No i trzeba o tym pamiętać, że nie ma wersji, znaczy, że ta najtańsza wersja A5 2016 jest z 16 GB pamięci, podczas gdy S6 w ogóle nie było w takiej wersji dostępnej na rynku. Osobiście jestem bardzo ciekawa, jak będzie się sprawdzała bateria, której pojemność to 2900 mAh. Też jestem ciekawa, przy okazji widzimy, że mamy widok wielu okien. Jestem też ciekawa, jak będzie działał RAM, czy będzie ubijał procesy i tak dalej. No a poza tym mamy tutaj, o czym jeszcze warto wspomnieć, aplikację oczywiście firmy Microsoft. Ze względu na nawiązane porozumienie między Microsoftem a Samsungiem mamy oczywiście też standardowo usługi Google'a. A całość działa pod kontrolą Androida w wersji 5.1 Lollipop i zapewne zapytacie mnie tutaj, czy telefon ten otrzyma aktualizację do 6.0. No niestety nie mam bladego pojęcia na ten temat. Tymczasem mamy tutaj 5.1.1 Lollipopa. No i zobaczymy, jak długo Samsung każe nam czekać na aktualizację do Androida 6.0. Bo miejmy nadzieję, że takowa faktycznie się pojawi. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Samsunga Galaxy <laughs> Widzicie, już nawet, kurczę, tak fajnie się z niego przyjemnie korzysta, przynajmniej w pierwszych momentach, że chciałam powiedzieć, że to jest SA5. <laughs> Więc jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Samsunga Galaxy A5 2016, standardowo polecam się do kontaktu. No i recenzja za około 2-3 tygodnie myślę, że się pojawi. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć!